W sobotę odbył się piknik militarny zorganizowany z okazji stulecia wybuchu pierwszego Powstania Śląskiego. Z tego powodu na placu Sejmu Śląskiego mieszkańcy Katowic mogli z bliska oglądać sprzęt wykorzystywany przez Wojsko Polskie.
Wojsko wspiera ludność cywilną w przypadku wystąpienia skażeń na skalę masową. Na wniosek wojewody, na którego terenie wystąpiło skażenie, zwraca się do prezesa Rady Ministrów o użycie wojska w danym terenie. Na chwilę obecną takiej sytuacji nie było, jednakże pododdziały wojsk chemicznych realizowały zadania na rzecz mieszkańców gmin poszkodowanych w powodziach, gdzie prowadzimy dezynfekcję, deratyzację terenów popowodziowych, prawda? Bo powódź ma to do siebie, że zalewa i zakłady przemysłowe, i zalewa ubojnie, yy, gospodarstwa rolne i my, że tak powiem, po przejściu powodzi zajmujemy się usuwaniem skażeń na tych terenach.
My w tej chwili przedstawiamy wyrzutnię W sto dwadzieścia pięć S C na podwoziu gąsienicowym T pięćdziesiąt pięć i na wyrzutni załadowane są rakiety pięć W dwadzieścia siedem U. Jest to zestaw przeciwlotniczy. Waga całej wyrzutni około trzydziestu czterech ton, waga jednej rakiety około tony dziewięćset pięćdziesiąt kilogramów, dziewięćset pięćdziesiąt dwa dokładnie. Możliwość rażenia celów powietrznych na maksymalnej odległości dwudziestu pięciu kilometrów, na minimalnej trzy i pół kilometra, wysokość osiemnaście kilometrów.
Na katowickim pikniku militarnym pojawił się także prezes Rady Ministrów Mateusz Morawiecki.